Wiesław Fałkowski. Te łzy trzeba wypłakać. Czyta Bogdan Dmowski. Wszystkie słowa pocieszenia rozsypują się nagle jak grudki ziemi wybieranej z głęboko kopanego grobu. Te łzy trzeba wypłakać. Trzeba płakać do ostatniej łzy, aż oczy staną się suche od płaczu. Łkać trzeba do samego końca, wypłakać wszystkie łzy. Wtedy dopiero można śmiać się, cieszyć się w pełni, każdą chwilą, każdym dniem, każdą cząstką duszy, każdym atomem ciała. Wchłaniać unoszące się jak poranna mgła po deszczu zgłoski radości, by potem znowu płakać, gdy słowa pocieszenia, jak grudki ziemi, kolejny raz zadudnią o wieko trumny.